Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Jeremi i w dzisiejszym odcinku pokażę wam sposób, który działa na sto procent, jak, moi drodzy, zdobyć nawet kilka tysięcy robuxów zupełnie za darmo, moi drodzy. Cześć, witajcie, ja jestem Jeremi i pamiętajcie, aby teraz obowiązkowo zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, moi drodzy, o tym, bo to jest bardzo ważne i w tym odcinku dowiecie się, jak możecie, moi drodzy, za darmo zdobyć aż tysiąc robuxów, moi drodzy, tysiąc robuxów ponad, albo i więcej. W każdym razie, moi drodzy, dla osób, które nie są zbyt zorientowane w tej kwestii, na początku może wam w ogóle wytłumaczyć, czym są robuxy, moi drodzy. Robuxy to jest, moi drodzy, waluta w Robloxie, za którą możemy kupić sobie różne rzeczy w różnych grach, moi drodzy, tak, tak jak są pieniądze na Steamie, tak samo są, moi drodzy, robuxy w Robloxie. Na przykład możemy sobie w Adopt Me kupić na przykład takie fajne potki, w ogóle pety możemy kupić sobie za robuxy, albo ogólnie jeżeli macie robuxy w Robloxie, to jesteście bogami, moi drodzy, to macie po prostu wszystko. W każdym razie, moi drodzy, dzisiaj pokażę wam sposób, dzięki któremu zarobicie, moi drodzy, ponad nawet tysiąc robuxów zupełnie za darmo, nic nie płacąc, moi drodzy. Ale na samym początku pokażę wam jeszcze kilka sposobów na te robuxy, ponieważ, moi drodzy, ostatnio powstały mega tajemnicze gierki, które podobno dają darmowe robuxy. Zobaczymy je na początku, a później wam pokażę mój sposób na sto procent, moi drodzy, na robuxy, więc oglądajcie bardzo uważnie. Ogólnie, moi drodzy, to ceny robuxów są dosyć duże, moi drodzy, ponieważ za osiemset robuxów musimy zapłacić dziesięć dolarów, za tysiąc siedemset prawie dwadzieścia dolarów, więc, moi drodzy, są to kwoty całkiem duże i nie każdy by chciał aż tyle płacić za jakieś tam robuxy. W każdym razie zobaczmy teraz sobie te gierki. Zobaczcie, moi drodzy, ogólnie jest bardzo dużo różnych gierek typu Free Robux, moi drodzy. Robux Land, moi drodzy, jest naprawdę dużo gierek, które oferują darmowe Robuxy, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Mamy tutaj tak samo gierkę Click Play for so many Robux. Zobaczymy, moi drodzy, czy w ogóle to działa. sto tysięcy Robux. Zobaczymy, moi drodzy, czy to w ogóle działa. W każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy właśnie w takiej jednej gierce, która wygląda przedziwnie, moi drodzy, i zdaje się, że tutaj są jakieś w ogóle jakieś rob... Robux Awarded, zobaczcie, moi drodzy, Robux Awarded. Sto, you, you received sto Robux, moi drodzy. Ciekawa w ogóle sprawa, zobaczcie, co tutaj się dzieje, jakieś nawet lagi tutaj są, zobaczcie, bo chyba powinienem teraz wysłać powiadomienia, że dostajemy Robuxy. Nawet się unoszą w powietrzu Robuxy. Zobaczymy zaraz, czy to w ogóle nam dało coś w prawdziwym Robloxie, moi drodzy, te Robuxy. W każdym razie zobaczmy sobie teraz, poskaczmy po tym wszystkim, bo w ogóle nie wiem za bardzo, o co tutaj chodzi i co to jest w ogóle za maszyna, jakaś bieżnia tutaj. W każdym razie, więc zaraz zobaczymy w ogóle, o co z tym wszystkim tutaj chodzi, moi drodzy. Tutaj na razie nic nie ma, ale zdaje się, że tutaj ludzie skaczą, <laughs> więc zdaje się, że tutaj chyba można jakieś robuxy tutaj, chociaż... O, zobaczcie, Robux! Dostaję robuxy, moi drodzy, dostaję robuxy, zobaczcie, sto robux. sto robux, moi drodzy, mam. Dobra, zobaczmy tutaj w ogóle, czy tutaj też nam zadziała to. Zobaczmy, moi drodzy, w ogóle ta kupa pieniędzy. Zaraz zobaczymy w ogóle, czy nam to dodało w prawdziwym Robloxie, moi drodzy, robuxy. Zobaczymy zaraz. W każdym razie tu się coś baguje, więc nie będziemy tutaj wchodzić. Ale dobra, zobaczymy, czy w ogóle dostaliśmy jakieś robuxy. Więc, moi drodzy, jak pewnie widzicie, mój stan robuxów, moi drodzy, się w ogóle nie zmienił. W każdym razie, dobra, przejdźmy teraz do drugiego sposobu, który zadziała na sto, moi drodzy, sto procent. W każdym razie, moi drodzy, mamy tu jeszcze jedną grę Robux, którą zobaczymy, może w ogóle coś tutaj będzie takiego.
Zobaczymy ostatnią gierkę, z- jeżeli chodzi o te darmowe robuxy, a teraz wam, moi drodzy, pokażę taką naprawdę, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy w jakiejś gierce w ogóle Robux. W każdym razie chyba zdaje się, że to jest jakiś scam tutaj, nic tutaj w ogóle nie ma, tak jak w tamtym, moi drodzy, tak jak w tamtej gierce, gdzie były jakieś robuxy, to nic tak naprawdę nie było, tu jest w ogóle jakaś baza. Under construction, coś tu się buduje, moi drodzy, więc pewnie kolejna scamowa gierka, moi drodzy, więc tak naprawdę nie ma czego tutaj szukać, więc przejdźmy teraz do Adopt Me i wytłumaczę wam cały mój sposób na darmowe robuxy. Słuchajcie, moi drodzy, jak pewnie skapnęliście się przed chwileczką, jest dużo gierek oferujących, moi drodzy, darmowe robuxy, ale tak naprawdę żadna z nich naprawdę ich nie daje, moi drodzy. Tak, tak samo, moi drodzy, jest dużo jakichś filmików z jakimiś tajnymi kodami, jakimiś tajemniczymi, nie wiadomo czym, moi drodzy, które niby oferują, moi drodzy, darmowe robuxy. W każdym razie te wszystkie sposoby, moi drodzy, albo są jakieś nielegalne, albo, moi drodzy, to jest zwykły scam, więc tak naprawdę chyba nie ma co w ogóle w to jakoś wierzyć. W każdym razie, moi drodzy, słuchajcie, jako że jest taka sytuacja, postanowiłem, że te robuxy dam wam ja, moi drodzy. Ode mnie dostaniecie te robuxy. W każdym razie, moi drodzy, teraz jeżeli, moi drodzy, napiszecie w komentarzu swój nick w Roblox, to jest mega ważne, żebyście napisali swój nick w Roblox, moi drodzy, w komentarzu, zostawili tutaj subskrypcję z dzwoneczkiem, napisali, moi drodzy, swój nick w komentarzu i zostawili koniecznie łapeczkę w górę, to, moi drodzy, będziemy robić losowanie na tysiąc robuxów, moi drodzy, wiem. Ostatnio, moi drodzy, wi- już wiszę wam, moi drodzy, potkę na Adopt Me, moi drodzy, więc teraz też niedługo już będzie, będą wyniki, moi drodzy, giveawaya na potki na Adopt Me, czyli, moi, moi drodzy, będziecie mogli dostać tą potkę do latania, moi drodzy, dla swojego peta w Adopt Me, więc oglądajcie, moi drodzy, uważnie, czy nie dodaję was do znajomych, bo niedługo będzie losowanie, gdzie kogoś z was dodam do znajomych i dam, moi drodzy, te potki na latające pety. W każdym razie, moi drodzy, teraz robimy konkurs na, moi drodzy, tysiąc robuxów, moi drodzy. Aby go wygrać, musicie, jak już mówiłem, zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, napisać w komentarzu swój nick i obserwujcie tylko, czy nie dodaję was do znajomych, bo to znaczy, że wygraliście, moi drodzy, więc do zobaczenia i trzymajcie się, moi drodzy, pamiętajcie o tym, aby sprawdzać znajomych, ponieważ, moi drodzy, jeżeli tam ktoś więcej niż jeden dzień nie będzie mnie akceptował do znajomych, no to kolejną osobę wylosujemy. W każdym razie do zobaczenia, żegnajcie, cześć i pa pa!